YouTube'owe w piątek, piątek, piątunia. Jedziemy do stałego klienta.
Przepraszam, czy pan nagrywa do nas?
Godzina szesnasta pięć, normalnie byśmy siedzieli do osiemnastej, ale mamy cudownych kecików, bracików na live I R L na TikToku. Dzień dobry, keciki, braciki YouTube'owe, w piątek, piątek, piątunia, zaczynamy nasz piąty, piąty chyba, a pewno czwarty live I R L.
Dzięki za monetka.
Zaczęliśmy ten dzień dzisiejszy od odrzucenia zamówienia z Maxia za takie pieniądze, jakie widzisz na ekranie. Ale teraz po godzinie, o godzinie dwunastej wpadło zamówienie naszego prywatnego McDonalda Ustronie osiem Aglowiak. Dzień dobry. A tego Aglowiaka to ja nie znałem jeszcze, nie widziałem tego pana. Jakiś nowy na rowerze wyskoczył. Oho. Oho, dobra.
Tak wiedziałaś, kiedy dać monetki, teraz będziecie słychać na YouTubku. <laughs>
I jedziemy do stałego klienta na Tartaczną z tym McDonaldem.
trzysta metrów trzymaj się lewej strony do ulicy Pracowa.
To już babcia filowała, aby przejść na nie na przejściu dla pieszych, bo ciężko przejść sto metrów dalej.
Trzymaj się.
Tego Makusia kiedyś mieliśmy darmowe jedzonko, bo klient odwołał zamówienie. Jak już jedzonko było u nas w torbie.
Ta.
Ludzie się zawsze zmuszają.
Jedyne.
Po lewej stronie.
Bo twoje też, jak odwołałaś drwala, też było stąd, nie?
Tak.
No, więc mówię, McDonald's to najlepszy. Dzień dobry. trzy F.
Gotowe.
Dobra.
Polecam zdecydowanie.
Do widzenia.
Jakbym wiedziała, że tak szybko odbierzesz, to bym się nie wyciszała.
A, no, to jest też jakby od wczoraj Ustronie też plusuję właśnie w ten sposób, że wchodzę i wychodzę z zamówieniami.
O, został super!
Odnowił suba Jakubosa elegancko. Witamy, witamy Jakubosa.
Tym stażem.
Ty, ty, jak tu jedziemy? Przysznarowskiego, a no ta, i przy piątego roku na Lidlu w lewo w Młodzianowską, no ta.
Aczkolwiek a propos Maka Ustronie, odkąd wróciłam właśnie po zimie na Uberka, to też w Ustroniu nigdy nie czekałam. Zawsze już było gotowe.
No, ładnie chodzą.
Nie podania.
Ładnie. I to nieważne ile mają ludzi, nieważne ile mają ludzi na sali wczoraj, czy na, na drive'ie. Wchodziłem, wychodziłem. Maksymalnie minuta, no bo ktoś musiał podejść i dać jedzenie, nie?
No ja
Bo stało już, ale było gotowe, zapakowałem, tylko podać do wydania. Ta. O, zielone, let's go, dobrze! Zielona fala nam sprzyja, jedziemy. Ciekawe, kiedy będą robili te remonty tego wiaduktu.
A właśnie miałam mówić, ten wiadukt, który teraz widzicie, tam kiedyś spadł sufit. Dosłownie, spadł sufit na auto. Gościu był w, W szpitalu przez to. Nie wiem, czy zauważyliście, tutaj na suficie były takie plamki. To, tam właśnie spadł sufit i to potem y, tą taką gipsem zakry, zakrywali, żeby dalej nie spadało.
Ha, i skróciłem o czterysta metrów, łatwo z wami. No tutaj E T S dwa stoi sobie.
Trochę tak wystaje mu dziobek.
Minimalnie. Dobra. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Tutaj ciepłe.
O.
I picie.
No i dobra, dzięki wielkie.
Smacznego. Wzajemnie miłego dnia. I szukamy jakiegoś parkinga. Radom McDonald's P K P na dwudziestego piątego czerwca Żeromskiego. Jedziemy sobie brum. No taka sama stawka, podobna jak do pierwszego zamówienia. Aha, to znowu ten Staś, co miałem u niego wczoraj, co mówicie, miałem przygody z gościem, bo nie działał domofon, a jego kod podany był zły.
No to przynajmniej teraz już wiesz, że domofon nie działa. <laughs>
Tak. Dzień dobry. C D. Nie ma.
Снимаешь?
Co?
Снимаешь?
Mhm.
TikTok?
Yy, na YouTube'a, na TikToku też.
Aha.
Na YouTube'a film cały, a na TikToka shortsa.
Jaki YouTube?
YouTube.
Uh,
Eee. <laughs>
no jest.
Eee.
Dziękuję.
Mhm.
A ty masz P siedem?
Do widzenia, cześć. Halo, halo, pani Kret.
Halo, halo, jak się słyszymy?
Dobrze słyszymy. Ten, no, ten nowy kolega z Glovo, co go widziałem, mijałem.
O.
Teraz też odbiera zamówienie.
No.
Kolega z Ukrainy. Już nas subuje na YouTubie. <laughs> Tak, znowu daję ten kod do, do, do klatki, który nie działa. Więc będę musiał do niego znowu dzwonić.
Chyba z automatu ma uzupełnione i wiesz, nie?
Ta, ta, ta. Jemu domofon nie działa i muszę czekać, aż to wyjdzie z mieszkania tak naprawdę, żeby wejść do niego.
Podaży te plaki. A, to tam masz to zamówienie. Do środkowego bloku, czy do tego pierwszego, od tej strony, gdzie parkujesz?
Do tego po lewej właśnie. Tylko tam już jest brama.
A, to, to jak po lewej, to nie.
Znaczy szlaban jest.
Bo jakby było po prawo, to no. Po prawo to tam byłam kiedyś. Jeszcze tragedii nie ma, ale za cholerę bym tego w domu nie drukowała. Szkoda mojego prądu i tuszu. A tu widzisz, Kaśka, tak to
Zobaczymy, może magicznie teraz wpiszę to samo i działa kod do mm, wejścia.
w polskich szkołach, mówię też o podstawówkach i średnich szkołach yy, publicznych, no to normalnie płaci się, no nie?
O, zadziałał. Zadziałał kod, ty, może ja zapisywałem wczoraj. <laughs> Dobra, wycisz się. Dzień dobry. Jedno i drugie. I wszystko smacznego. Do widzenia, miłego dnia. Dobra, nagrywamy content paczkomat. Jak nie ma dalej zamówienia.
Dalej też zrobiłam
A my czekamy na zamówienie numer trzy, bo po zamówieniu numer trzy na live mamy opening szudry. Korzystając z przerwy zamówienia, szybki Kaufland, toaleta, bułeczka i lecimy zjadać, czekamy na koniec zamówienia. Mamy w końcu zamówienie po ponad pół godziny czekania. G S McDonald's na Zbrowskiego, Żeromskiego. Znowu stawka trzy i osiem kilometra na się z kawałkiem, nie? Cały czas daję taką samą stawkę.
filmik, jakąś bajkę.
O, rowerek Uberek jedzie.
Już wyszły rowerki, uberki na ulicę, wiosna przyszła.
No.
Z powrotem, masz, masz nowe.
A my do tego McDonalda jedziemy po co? Po dwadzieścia nuggetsów trzy razy bez sosu. To ciekawe. Trzy razy bez sosu. Dzień dobry. B cztery.
Przepraszam, ale tu pan nagrywa tu nas?
Ja nagrywam jedzonko.
Słucham?
Nagrywam jedzonko, jak przyjmuję i odbieram.
E, no ale to tak pan głową robi, to nie powinno tak być. Nie powinno. Bo nagrywanie jest tu zabronione. Nas i tu ludzi.
Znaczy, no jest miejsce publiczne, prawda?
Słucham?
Jest miejsce publiczne.
Ale to jest McDonald's.
No jest McDonald's, no.
Ale oni na przykład nie życzą sobie, to już który raz mnie y, proszą, że pan cały czas tą kamerkę ma na, y, włączoną. Ale są też gości, które...
No mam, bo nagrywam sobie jedzenie, jak nie przywożę, nie?
Dobrze, ale to też są gości i, i mogą sobie nie życzyć, tak? To, są, to nie jest takie miejsce publiczne.
No tak, zgodnie z uchwałą RODO nie mogę udostępniać, udostępniać, udostępniać wizerunku, prawda?
Tak. No i to cały czas pan włączony jest ten, ja nie chciałabym, żeby to było włączone.
Więc tego nie robię.
No to jakby nie rozumiem, o co chodzi, bo...
Nagrywał. O to chodzi.
No o to chodzi, ale i nie udostępniam pani wizerunku nigdzie, ani nikogo tutaj.
Po co pan nagrywa?
W razie czego mam podkładkę, jak coś się wydarzy. I tak samo bardziej na drodze.
W torbie.
Słucham?
A to na drodze to pan sobie nagrywa, to ja nie
No, no na drodze mam cały czas całą, całą prze, przejazd cały, tak? I nikomu nie widać pani, nikogo nie widać. Jest wszystko zamazane, jak coś, coś wysyłam nigdzie, więc nie ma problemu. Nic, zgodnie z prawem wszystko jest, prawda? Ja mogę jak naprawdę, jak tutaj jest problem, to mogę patrzeć się w sufit i tak dalej, ale chcę mieć nagrane to, bo takie, no... <laughs> Wszędzie tak robią, jakby, jakby nie ma tego problemu nigdzie. Tylko ciśnienie podnoszą takim gadkiem. Milion kamer w mieście jest. I w i samej McDonaldzie też mają kamery. I w i galerii mają kamery. I jesteście nagrywani wszędzie i zawsze.
Jakubos!
Co tam z Jakubosem się dzieje?
Skręć w lewo.
Donajcik!
Uuu. Dzięki, Jakubos. Dziękujemy bardzo za donajciora, Jakubos.
Ale Jakubos wygrywa.
Witamy w top trzy.
Tak! Pokonał Denvera!
Witamy w top trzy. Co to za korek tutaj się zrobił?
Bo chyba tam śmieciarka jedzie.
Czy wywrotka bardziej?
Może i wywrotka.
No pan wyjeżdża sam spokojnie. Tak, słóweczko, bo ja tutaj gdzieś chcę stanąć, tylko nie wiem, gdzie ja stanę tutaj teraz.
Parkujesz, czy...
Ta, no gdzieś szukam miejsca, nie? Tu jeszcze rozkopali i robią ruch, wypuszczają ludzi z parkingu.
To są miejsca, jak ludzie wyjeżdżają z parkingu.
Powinno być, no.
Tym bardziej, że trochę ich tam jedzie.
Trzy autka.
No.
Parter.
czterdzieści pięć tysięcy mieszkańców, no to...
Skrótem. Okej. Dzień dobry, Uber.
Dzień dobry. Proszę bardzo, smacznego, miłego dnia. Do widzenia. No, trzynaście złotych za pięć kilometrów dają, no takie wiesz.
Akceptowalne.
Takie akceptowalne, jakby znowu będzie content, nie wiem, no już mnie denerwują ci ludzie, nie? Naprawdę. Dzień dobry, siedem D. siedem D, tak, no. Dobra, dziękuję. Do widzenia.
Nie słyszałam, żeby coś był kontencik.
Nie, ja powiedziałem siedem D, kanał zamówienie, dostałem zamówienie i cichutko, i nikt już nic nie mówił.
Ja w sumie zawsze się patrzę na torbę, jak czekam na zamówienie.
No, ja sobie lubię popatrzeć, jak robię moje jedzenie. <laughs> e, no moje.
Moje, w cudzysłowie. Więc yy, trzeba dzwonić wizerunek.
No a tutaj jest brama.
No.
To ja wjechałem w jakiś parking dla lokali użytkowych i tak dalej. I taki ten parking słaby tu jest. No, parking prywatny, jakiś car dentali i tak dalej.
Się tak wierci się.
Ach, te miejsca parkingowe. Tutaj jest brama.
I wcale nie wiadomo, o co chodzi, wiesz, Werka?
Ja potrzebuję parkingu dla ludu. Dla biedaków.
Za
Chyba tu muszę wjechać. W tą uliczkę. No i tutaj to parkingów jest, a parkingów.
Skręć w lewo. Następnie.
A, to jest parkowanie tylko na przykład S B M Łucznik. Dobra, jestem S B S, S B M Łucznik. Na chwilę. O nie, mam za pod drzwiami? Okej. Okay. Czekaj, teraz
Dają ci przez okienko. Cześć Werka, dzięki za serducho.
siedem to jest tu, a gdzie siedem A? <laughs> Ach, te bloczki. Będzie ten blok następny siedem A, czy blok w głębi? To jest pytanie. Według Pineski raczej ten drugi blok.
Wcześniej. I wiedzą, co jest na egzaminie dwa dni wcześniej. I mogą go sobie rozwiązać dwa dni wcześniej. I jaki to jest sens egzaminowania? Mają arkusz egzaminu plus do...
O nie, ostatnie piętro chyba. Fuck. Windy brak. Dobra.
Mamy zamówienie ze zbugowanym dźwiękiem póki co. cztery i siedem kilometra, trzynaście sześćdziesiąt, nóż widelec. Ta pytanie, czy się opłaca. Trzeba będzie zapłacić złotówkę. E, nie opłaca mi się. Pierdzielę nóża i widelca. Jego szlabany opadnięte. Ciekawe zamówienie. E, cztery i pół kilometra ze Starbucksa na Okulickiego. trzynaście złotych, dziewięć.
No spoko.
No dobra, weźmiemy, zobaczymy co to jest. Nie byłem w Starbucksie jeszcze, zobaczymy, czy tam będą krzyczeć na kamerkę. Co jest temu Peugeotowi w zderzak?
Nie wiem, za daleko jest.
Tak trochę mu kawałka brakuje.
Ukradli jak Olixowi.
Olix ukradli, w Radomiu kradną zderzaki! Ratuj się kto może. No ten Starbucks jest na, na, na piętrze czy na parterze?
Na parterze, tam w stronę Zielonej Wyspy.
Okej. Masz strzałkę. Ale idą ludzie, to, to, nie, to nie jedź. I spacerek po galerii.
Tak, tam wróciła.
Mamy tutaj kogoś, kto używał Starbucksa. Idziemy po muffina jagodowego i Golden Caramel White Hot Chocolate. Dzień dobry, sześć C Uber. E, jeden, trzy, dwa, sześć. Dobra, dzięki. Do widzenia. Powiem ci, pani Kreci, kreciki, wareciki, że to zamówienie to ogromne jest, no.
Halo, halo, słyszymy się?
Tak, słyszymy się, no zamówienie ogromne.
Dobra.
Takich zamówień to ja bym mógł sobie ułożyć na nierozłożonym plecaku z cztery. Taka mała, mała torebeczka.
To była ironia, że jest ogromne, czy nie ironia?
Tak, to była ironia. To była ironia, że jest malutkie.
Przepraszam, tylko, przepraszam pana.
Tak? Słucham.
Tutaj na stacji to płatny też parking jest, czy nie?
Znaczy, wie pan co, no jak na chwilę to tutaj staję, to nic się nie dzieje, nie? Ale na dłużej to nigdy nie stawałem, więc panu nie powiem. Więc lepiej, jak tu, lepiej gdzieś tu, albo tutaj stanąć sobie, nie?
Jest płatny.
Znaczy, no tam dalej tak, płatne, ale tu, tutaj jak stają jak te samochody, albo tutaj w ten dołek wjechać sobie między tym Oplem a Audi i tam nie ma problemu, tam ludzie stają.
Potem na bank to nie ma parkingu normalnego, więc skręcę jakąś polną albo coś i się przejdę kawusią. E, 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 dobra, skręcę se w prawo. A tu jest Biedronka niby jakaś, jakiś parking, coś tam jest znaczek, pewnie jakiś na godzinę darmowy.
Hej.
No nie, no zakazy parkowania, grozi odholowaniem. Na takiej dziurze nawet. Zakazy parkowania. Dobra, stanę sobie pod drzewkiem. Dzień dobry. Proszę bardzo. Smacznego. Do widzenia, miłego dnia. Godzina szesnasta pięć, normalnie byśmy siedzieli do osiemnastej, ale mamy cudownych kecików, wracików na live I R L na TikToku. Ja powiedziałem krótko, keciki, wraciki, zrobimy tysiaka dzisiaj w celu miesięcznym. Kończymy z tym Uberem, bo nie daje zamówień. No i dziękuję tutaj wszystkim dzisiejszym wspierającym, szczególnie Olixowi, Kotochlebowi, Werce i komu jeszcze, pani Gry, dziękujemy dzisiaj w donatach. Kto tam dzisiaj szalał?
E, chyba wszyscy, tak? Nikogo nie pominęłam? Oliś jako Oliś, Oliś jako pizza, Werka jest Werką. Czy kogoś pominęłam? Sprawdzę w liście wiadomości. E, Boże, Jakubosa pominęłam!
Jakubo, tak właśnie nie byłem pewien, czy Jakubo dzisiaj był, nie?
Jakubos tyle...
Jakby nie chciałem tutaj...
Tak, Jakubos takiego donate'a tutaj dużego dał, ponad piętnaście złotych, ja go pominęłam. Przepraszam, Jakubos, oczywiście ty też.
Dziękuję wam bardzo, a YouTubie widzimy się na podsumowaniu z kilometrów na Uberku, Opelku i tym pięknym dniu z kłótniami w McDonaldzie, Pe-, McDonaldzie Galeria Słoneczna. Wracając do domu, rezerwa się nam zapaliła, więc nawet i dobrze, że nie tłukliśmy więcej kilometrów, żeby nie jechać na turbo rezerwie do domu. Przejechaliśmy dzisiaj dwadzieścia pięć i osiem dziesiątych kilometra i spaliliśmy dwa i pół litra paliwa. No dzisiaj centrum, klima chodzi, krótkie trasy, więc paliwo schodzi. Podsumowując piątek, w którym już drugi McDonald's podniósł mi ciśnienie. Dzięki Olixowi tylko pięć zamówień w pięć godzin. Podczas nich przejechaliśmy prawie dwadzieścia trzy kilometry. Zarobiliśmy ponad sześćdziesiąt złotych. Dochód na godzinę eleganckie jedenaście złotych dziewięćdziesiąt dwa grosze. Koszt spalonego paliwa czternaście złotych sześćdziesiąt osiem groszy. Średni zarobek na kilometr dwa złote sześćdziesiąt sześć groszy, a średnia długość zamówienia cztery pięćdziesiąt cztery. Procent czasu delivery niecałe czterdzieści procent.